Witajcie na moim kanale. Dziś przepis na szybkie ciasto jogurtowe z mrożonymi owocami. Nowych widzów zapraszam do subskrybowania mojego kanału, a ja zapraszam na film. Do miski wsypuję 2,5 szklanki mąki pszennej. U mnie szklanka ma pojemność 250 ml. Dodaję pół szklanki oleju, 2 całe jajka, 2 łyżeczki proszku do pieczenia, 3/4 szklanki cukru oraz 400 g jogurtu naturalnego. Wszystkie składniki mieszam ze sobą, możecie śmiało łyżką tak jak ja. Następnie 1/4 ciasta przekładam do osobnej miseczki, tak gdzieś z 3-4 łyżki i dodaję 1 czubatą łyżeczkę gorzkiego kakao. Dokładnie mieszam. Na blaszkę o wymiarach 25 na 25 wykładam najpierw ciasto jasne. Ciasto rozsmarowuję po całości, a na to kładę ciasto ciemne. Je również rozsmarowuję. Miejscami bardziej dociskam, żeby to ciasto po rozkrojeniu było takie łaciate. No, musiałam się trochę doświetlić, żebyście lepiej widzieli. Na wierzch ciasta wykładam na wpół mrożone owoce. Mam tutaj truskawki i jagody. Zostały mi jeszcze zapasy, które pomroziłam sobie latem, więc porą zimową fajnie zjeść takie ciasto z owocami. Oczywiście w sezonie letnim dajemy owoce świeże. I tych owoców mrożonych dałam około 250 gramów i nie wykładamy ich też zbyt ciasno, żeby nie wyszedł zakalec. Górę ciasta posypałam jeszcze kruszonką. Składniki na kruszonkę oraz na ciasto umieściłam Wam jak zawsze w opisie pod filmem. Ciasto piekłam w 180 stopniach około 50 minut, ale w zależności od piekarnika swoje ciasto pieczcie do tak zwanego suchego patyczka. Ciasto wychodzi przepyszne, więc gorąco polecam. Cały przepis znajdziecie na moim blogu, a link również umieściłam pod filmem. Nie zapomnijcie o subskrypcji. Smacznego, pozdrawiam Was.